Witajcie, z tej strony Michał z FogtBikes. Piątek, tygodnia koniec i początek. 6 rano, zaczynamy dzień. Dzisiaj mamy warsztat wyjazdowy. Może uda mi się nakręcić, jak to wygląda w terenie. Czasami jest tak, że po prostu firmy zewnętrzne nas wynajmują na cały dzień, żeby zrobić jakiś tam serwis dla swoich pracowników. Czasami jakiś festyn się trafi, różnie, różnie, w zależności od potrzeb jesteśmy w stanie się dostosować. No dziś akurat wynajęła nas firma, która chce swoim pracownikom przeserwisować rowery, sprawdzić stan techniczny. I co, pakujemy auto i jedziemy praktycznie na cały dzień. No i tyle. Zaczynamy pakowanie samochodu. Ok, wszystko mamy spakowane. Zamykamy kufer. Jedziemy. Dobra, jesteśmy. Mały problem był, Piciu mnie asekurował, bo auto do 2 metrów, ale my mamy jeszcze bagażnik. Jakby co, to bagażnik ściągniemy, ale przyszliśmy wszędzie z asekuracją na centymetry. Tu rozkładamy stoisko.
Robimy, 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 końca nie widać. Tyle rowerów mamy do zrobienia jeszcze. Jest godzina 15. Działamy od 8 i to tak na ostro. To są rowery, które zrobiliśmy. Już część została odebrana oczywiście, to jest nie wszystko. A co wam chciałem pokazać? Tutaj Malta Office Park, firma, która nas tu wynajęła do przeserwisowania tych rowerów, zapewnia swoim pracownikom takie miejsce. Fajne, że mogą sobie sami napompować, podpompować. Zapewnia im zakluczane boksy na rowery. Zapewnia im też prysznice, także mogą przyjeżdżać sobie rowerkiem do pracy. I chciałem wam pokazać, że dobrze tu, że tu jesteśmy. Na przykład takie luzy, nie luzy się trafiają. Różne rowery, naprawdę różne. Tak wygląda nasza karta oceny. Wszystkie rowery mają sprawdzone ciśnienie w kołach, wszystkie luzy, regulowane przerzutki, zużycie łańcucha. Wszystko, co tak można na szybko taki przegląd zrobić przed jazdą, to robimy. No i widać, zapotrzebowanie jest. Za chwilę osoby przychodzą i tutaj pracownicy chcą, żeby im ten rower przejrzeć, przeserwisować. Także nie wiem, do której tu będziemy. A jak nie, to przyjedziemy jeszcze raz. Nasz tor prób. Dawaj, dawaj, dawaj.
Okej, Piciu kończy, zwijamy stanowisko i będziemy się odmeldowywać. Taka akcja, kończymy robotę, wyjeżdżamy, ale tutaj mamy na styk, także musimy bardzo ostrożnie. Piciu nawiguje. Jak wjechaliśmy, to wyjedziemy. Wracamy. Oczywiście nie obyło się bez komplikacji. Jeden pan postanowił nie odebrać roweru, czekaliśmy na niego 40 minut, ale w końcu zaprowadziliśmy rower do ochrony. No co zrobić? Pewnie po prostu zapomniał. A tak, ponad 10 godzin pracy, ponad 40 rowerów zrobione, klienci zadowoleni. Wracamy do domu. Dojeżdżamy na miejsce. 19:11. Na dzisiaj to koniec.